Pierwszy wywiad Kaczorowskiej po rozstaniu. Jesteś samotną matką? Odpowiedziała. Kilka dni temu gruchnęły pogłoski o rozstaniu Agnieszki Kaczorowskiej i jej męża Macieja Peli. Pojawia się coraz więcej przesłanek, które wskazują, że te doniesienia są prawdziwe. Teraz odniosła się do nich sama Kaczorowska. Rozwiała wszelkie wątpliwości. Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela rozstali się. Agnieszka Kaczorowska, popularna polska tancerka i aktorka, cieszy się liczną grupą fanów, którzy śledzą jej osiągnięcia. Swoją pasję do tańca dzieliła z mężem, Maciejem Pelą, który również jest związany ze światem sztuki i showbiznesu. Ostatnio jednak krążą plotki o ich rozstaniu. Choć żadne z nich nie potwierdziło tych informacji oficjalnie, według fanów pojawiają się wyraźne sygnały sugerujące, że para podjęła decyzję o zakończeniu związku. Od mniej więcej 2 tygodni nie mieszkają już razem. Podzielili się opieką nad córkami, przez pół tygodnia z córkami mieszka Agnieszka, przez pozostałe dni Maciek. W czasie gdy Agnieszka jest w domu, Maciek pomieszkuje u przyjaciela, którego lokum znajduje się blisko wspólnego domu Agnieszki i Maćka, donosi Pudelek. Maciej Pela nie próżnuje po zerwaniu. Maciej Pela usunął zdjęcia ze swoją żoną, a para zdecydowała się na rozstanie, co zostało bezpośrednio przekazane przez portal Plotek. Na razie nieformalnie podzielili się opieką nad dziećmi. Teraz czekają, aż wszystko będzie na papierze. Ustalili, że do czasu jak ich rozstaniem nie zajmą się prawnicy, nie podzielą majątku i tym podobne. Nie będą nic komentować ze względu na dobro córek, przekazywano w plotku. Maciej Pela aktywnie udziela się w sieci, publikując różne treści, które nie przynoszą spokoju fanom. Postanowił również wrócić do swojej pasji, prowadzenia zajęć tanecznych. Po zakończeniu wspólnej drogi z Agnieszką pragnie kontynuować karierę, której głównym celem jest dzielenie się swoją pasją z innymi. Dostałem wczoraj dużo wiadomości, że to super, że wracam do prowadzenia zajęć. Dziękuję za miłe słowa, dla mnie powrót do pracy z młodzieżą jest bardzo budujący, przekazał. Teraz wreszcie oficjalnie zabrała głos Agnieszka Kaczorowska. To pierwsza tak szczera rozmowa po rozstaniu.
Agnieszka Kaczorowska w pierwszym wywiadzie po rozstaniu. Agnieszka Kaczorowska udzieliła swojego pierwszego wywiadu po doniesieniach o rozstaniu z mężem. Gospodarz programu Mówię Wam ogłosił, że celebrytka weźmie udział w drugiej edycji show Królowe Przetrwania. Wiele w życiu przetrwałam, skomentowała Agnieszka Kaczorowska. Prezenter TVN zręcznie starał się wyciągnąć od niej informacje na temat rozstania z mężem, zadając bezpośrednie pytanie, czy jest samotną matką. Są takie chwile w życiu i sprawy, które wymagają ciszy. Ja o tę ciszę po prostu proszę, apeluję o ciszę, bo jak każdy człowiek mam do tego prawo. Nie jestem tylko marką i osobą publiczną. To tyle na ten moment, odpowiedziała. Mateusz Hładki zastanawiał się, czy celebrytka nie żałuje, że tak chętnie ujawniała swoje życie prywatne do publicznej oceny. Ja niczego nie żałuję w swoim życiu i niczego nie chcę wymazać. Wszystko jest po coś. Nigdy nie chciałabym cofnąć czasu. Nie mam takich myśli. Pewne rzeczy przynoszą ci gorsze dni i gorszy czas. To ma to cię czegoś nauczyć, skwitowała. Niezmiennie będę zapraszała do swojego życia. Myślę, że na wszystko jest odpowiedni moment. O wszystkim mam prawo powiedzieć, kiedy jestem gotowa, dodała.